W zamku Wartburg na stromym górisku te niemieckie przepaści i szczyty, wbrew mej woli, jak woli ucisku, wyniesione pod boskie zaszczyty, Pismo Święte z wszechwładnej łaciny na swój własny język przekładam. Ożywają po wiekach dawne cuda i czyny. Matką Ewa znów, ojciec znów Adam. Bliźni nie swój tragiczny Abraham, gdy poświęcić ma syna w ofierze. Widzę ogień na Sodomy dachach, gdzie zwęglają się grzeszni w niewierze. Bezmiar winy i kary surowość brzmią prawdziwie w mym szorstkim języku. Na początku jest słowo i okrutnie brzmi słowo, ale spójrz wokół siebie, krytyku. Grzechy Rzym za gotówkę odpuszcza, lecz w wojennej się burza rozkoszy. Papież w zbroi w ubóstwie tkwi tłuszcza, z której grosze katedry się wznosi. W nawach katedr transakcje wszeteczne, ksiądz spowiednik rozgrzesza za wilon. Tak jest było i będzie, zło i dobro jest wieczne, lecz nie może być wieczny Babilon. Z tym więc walczę jak mnich Augustianin, moralności teolog użytek, bo w stolicy wołają poganin, reformator, heretyk, polityk. Tak papieską ja bullę spaliłem, lecz szukajcie miast, które on spalił. Ja na wrotach kościelnych tezy swoje przybiłem. On je wyklął, a mnisi śpiewali. Słowa palą, więc pali się słowo. Nikt o treści popiołów nie pyta, ale moja ze Stwórcą rozmowa, jak syn jego do drzewa przybita. Niech się gorszy prałacia elita, niech się w mękach świat tworzy od nowa, lecz niech czyta, kto umie, niech nauczy się czytać, niech powraca do słowa. Bardzo Państwu dziękuję.